A ja zawiążę sznurowadła, bo tu będzie poważny tenis.
Dzisiaj będę długo w ruchu.
No. A o której rano musiałeś wstać, żeby przyjechać z kolonii?
To ja poproszę zielony.
Zielony, dobra. Przez 30 sekund światełka będą się zaświecały na zielony i na żółty kolor. I teraz zadaniem każdego z nas jest jak najszybciej podejść do danego światełka, klepnąć, aż zgaśnie i szybko się rozglądać, gdzie jest następny nasz kolor. 3, 2, 1, start! Wygrałeś, ewidentnie. Superowo. Było 19 do 16, aż 3 przewagi. Nieźle. Damy sobie cały czas, każdy z nas robi sobie ósemeczki wokół swoich pachołków, ale jak zobaczymy, że się zaświeciło czerwone światełko, to szybko każdy z nas próbuje się rzucić z rakietą i zgasić je, dobra?
Mhm.
4, 4. Coś chyba źle liczyłam. 5, 4. Ostatnie 10 sekund. 5, 5. To. No nieźle. Udało nam się. To było twoje szóste nawet uderzenie. Czyli jest 6, 5. Po 11 razy zgasiliśmy.
Fajne to światełko.